Dzisiaj pokażę Wam Lego, Lego Friends Przygoda. I w tym odcinku em, em, pokażę pokój małych agentów. To jest Carmen. I ona ma łóżko tutaj.
A dlaczego to jest Carmen?
To jest Carmen, bo Carmen miała długie czarne włosy. E, To jest usterka, nazywa się tak, bo ma bzika na punkcie, na punkcie różnych elektronik, a to jest jej ulubienica, chociaż jest tabletem, nazywa ją Gablet i ona zna prawie na wszystko odpowiedź. I tu ma łóżko usterka. Tutaj to jest as. I tutaj się wchodzi po drabince i tu ma as łóżko. To jest pan cudny i ma łóżko tutaj. A to jest skorpion. I tutaj ma łóżko. A tutaj to coś to jest Elcia, słonik. Nie. To jest słonik. A tutaj Juni ma skoczne buty i ma tu. To jest bardzo ważne. Tam jest serum Pinokinox. I teraz zaczyna się zabawa. Cześć, Carmen. Muszę ci pokazać kod. cztery, jeden, dwa, trzy. I pokazuje ci się takie coś. Cią- kręcisz je w stronę swojego łóżka i wyskakuje ci dźwignia. Ciągniesz ją na dół i tada! Oj. Dobra, trochę. Pinokinux. Jeszcze nie wiemy, po co było potrzebne słampowcom, ale na pewno będzie po coś potrzebne.
Ej, bo coś złego.
Usterka! Tak, jestem. Idź popra- popracować z robotami. Już się robi. Zibi, podaj mi proszę młotek. Dobrze. Muszę do końca skonstruować Zosię.
Nie rób.
Nic nie stało.
Okej, Zosia powinna być gotowa. Sprawdźmy. Cześć, nazywam się Zosia. Ma bardzo niskie rączki, a za kolejną rączkę służy mi ten szalik. Mogę nim przenosić wszystko, co zechcę. Jej, działa! Tylko problem w tym, jak ja będę ją ładowała. Tutaj jest bateria dla ym, Z-, Zibi, ale przecież nie, ona się ładuje przez cały dzień, a Zibi przez całą noc. Tak, mam plan. Cała energia z paneli słonecznych będzie szła przez niteczkę, para będzie się formowało i wypluwała, wypluwała taka forma. Zibi będzie ją jadła i będzie zdrowa i silna.
Taka bateria.
Taka, taka, taka bateria. Yy,
I patrzcie, muzyka.
czemu tutaj stoi na środku fotel, a za nim takie coś brązowego? Pokażę wam. Zrobiłem to dlatego, bo tutaj ta szafka jest kod. Bierzesz i wtedy się da otworzyć. Tutaj jest kluczyk. Trzeba go przekręcić i wtedy tadam! Nase-, najsekretniejsze książki, które mogły istnieć. Wow, ale one imponujące. Może przeczytamy jak, jakąś z nich. Tak. Przygody Tomka w niebezpieczeństwie słampowców. Co ty na to? Idealna propozycja.
A tutaj.
Kiedyś dawno, dawno temu żył sobie Tomek. Został słamp, słampowcem. Przyjął imię Improv. Teraz do, do, do dzisiaj pomaga robić różne rzeczy małym agentom z agencji O S S.
Przepraszam. Co się
Tak.
Agencji trzy.
Chciałam ym, wam podziękować za wysłuchanie. To była jeden z, ym, jeden z y, siedmiu pokoi. Ym, i w następnych filmikach będę opowiadała o innych pokojach. Mam nadzieję, że poznaliście wszystkie sekrety tego pokoju małych agentów. Pa, pa! Dawajcie łapki w górę i subskrybujcie na kanale u Elisy.